Na dworze już niskie <laughs> temperatury, pełna jesień, wręcz już nawet w stronę zimy idzie, a ja dalej mam tutaj letnie ubrania. Czas się tym zająć. Mimo tego, że mam dużą szafę, że pomieściłaby wszystko, to jest fajna sprawa, żeby właśnie wyrzucić z szafy te rzeczy, których nie założycie w danym sezonie, żeby po prostu one niepotrzebnie nie zajmowały miejsca, żeby łatwiej było tworzyć stylizację, żeby było widać, co mamy w tej szafie, więc właśnie się tym zajmuję. To przełożyłam tak naprawdę dopiero na teraz, a to dlatego, że jeszcze wyjeżdżaliśmy do tego Egiptu, potrzebowałam <laughs> letnich ubrań i dlatego też właśnie przesunęło się to w czasie, ponieważ już pewnie <laughs> miesiąc temu spokojnie bym to zrobiła. Robię osobny odcinek z całego tego procesu, który już mogliście zobaczyć na kanale, także jeśli Was to interesuje i nie wiedzieliście, tutaj wyświetli Wam się w prawym górnym rogu. Ja właśnie się zabieram. Najpierw wyrzucam rzeczy letnie typowo, których nie ma <laughs> szans, że założę. Teraz jesienią i zimą, później wrzucę tutaj wszystkie rzeczy, które wyrzuciłam z szafy <laughs> na wiosnę i na lato, które są na górze w takich próżniowych opakowaniach. No i tak, i będzie tutaj porządeczek, będę gotowa na stylizacje jesienno-zimowe, których będzie teraz bardzo, bardzo dużo. Głównie na Instagramie, ale w shortsach też będę Wam tutaj wrzucać.
Zrobiłam taką motywacyjną ścianę z 75 kartkami i już wydaje mi się, że wiecie, o co chodzi.
Oficjalnie zaczynam dzisiaj challenge 75 hard, ale na własnych zasadach. I zainspirowała mnie do tego Basia Sas, ponieważ wcześniej wydawało mi się, że ten challenge jest po prostu nie do zrobienia. W sensie ciężko by było pogodzić faktycznie z normalną pracą, z normalnym trybem <laughs> życia, ale właśnie ona robi to na własnych zasadach i stwierdziłam, że kurczę, czemu na to nie wpadłam wcześniej, żeby zrobić sobie takie założenia, które są dla nas ważne, które chcemy wykonać, które są ponad to, co normalnie robimy, żeby właśnie wejść w nawyk, żeby nauczyć się tej samodyscypliny. No i wydaje mi się, że jest to do zrobienia, w sensie, że będzie ciężko, ale to zrobię. Najważniejsze jest to, że chcę właśnie do tego Instagrama wrócić, nieraz już o tym mówiłam i teraz dużo produkowałam też na zapas i cały tydzień spędzę na tym, że w sumie będę nagrywała głównie rolki, ponieważ nic innego nie będę za bardzo w stanie, ale o tym zaraz. Ale właśnie chciałabym skupić się także na Instagramie, nie tylko na YouTubie, jak to robię do tej pory, odkąd w ogóle prowadzę działalność na YouTubie. Będę cisnąć, żeby to zrobić. Oprócz tego, no to chcę wrócić do ćwiczeń, ponieważ od tak naprawdę
tych takich 2-3 tygodni przed ślubem do teraz praktycznie nie ćwiczyłam wcale i to jest dla mnie nienormalne totalnie, już mnie nosi. Tak jak wcześniej byłam aktywna codziennie, co drugi dzień, tak teraz właśnie tych aktywności nie było wcale, więc wracamy do tego, głównie chcę się skupić na bieganiu, ale do tego oczywiście wejdzie rower na trenażerze, wejdzie także jakaś siłka, no siłka tak, chcę wrócić, ponieważ już widzę i widzę na zdjęciach, na jakichś filmikach z Egiptu, jak bardzo ja się garbię i wiem, że siłownia, trening pleców mi w tym pomoże, żeby wrócić do takiej prawidłowej postawy. To będzie ciężkie, ponieważ ja się całe życie garbię, ale w tych czasach, co tak naprawdę mocno cisnęliśmy na siłce, no to było zdecydowanie lepiej. No ale tak, jak nie będę miała siły, nie będę miała ochoty, no to po prostu długi spacer. Oprócz tego mam naukę języka hiszpańskiego i tego Wam nie mówiłam, ponieważ zaczęłam naukę języka, w sensie zapisałam się do szkoły językowej i mamy takie zdalnie co tydzień zajęcia i to nie będzie trudne, ponieważ właśnie Ada nam daje taką pracę domową codziennie, jakieś ćwiczenia, jakieś filmiki do nagrania, napisanie zdań, tak żeby, wiecie, ten materiał przerobić, dodatkowo nauczyć się słów z danej lekcji, więc codziennie tutaj ta nauka będzie grana. I co ja tam jeszcze mam? Dieta. Dieta z niskim indeksem glikemicznym to jest coś, co przepisał mi endokrynolog i pokazywałam Wam trochę posiłków, pozamieniałam jakieś różne rzeczy na mąkę pełnoziarnistą i faktycznie pszennej mąki prawie nie używam, chyba że do jakiejś słodkości, ale też większość robię na mące orkiszowej w tym momencie. Ale tak, dużo świństw się jadło, w sensie może nie świństw, ale dużo jedliśmy po prostu, wiecie, jakichś wynosków, jakiś maczek oczywiście też wpadł, ale chodzi o to, że mniej jedliśmy takiego domowego jedzenia przez ten czas właśnie okołoślubny, później poleciliśmy na wakacje, tam w ogóle było słabe jedzenie w tym Egipcie, <laughs> co mówiłam Wam we vlogu. Więc tak, chcę wrócić do zdrowego odżywiania, ale też chcę ograniczyć słodkości zdecydowanie. Ja jednak mam po prostu taki pociąg <laughs> do słodkości, że szkoda gadać. No ale tak, chcę na co dzień, żeby było, wiecie, bardzo dobrze, bez słodkości, tylko może coś raz w tygodniu będę robiła na weekend i tyle, żeby po prostu dieta faktycznie była taka bogata w błonnik, pełne ziarna, bogata i w zdrowe tłuszcze, więc w najbliższym czasie pokażę Wam co nieco więcej gotowania z powrotem, a nie tylko słodkości. I czy ja tam coś jeszcze miałam oprócz tego? Czytanie książek 10%, ponieważ ja czytam na Kindleku, 10% czytania codziennie. Nieważne jaka tematyka, po prostu ważne, żeby więcej czytać niż scrollować po prostu po Instagramie. Także tak, plan jest taki, dzisiaj zaczynamy i w sumie wychodzi tak, sobie tak to wykminiłam, że skończę w Sylwestra. I to jest moim zdaniem fajne, ponieważ zazwyczaj pod koniec roku to już się takie czeka, a dobra, zacznę od nowego roku, jakąkolwiek dietę, jakiekolwiek postanowienia zaczyna się od 1 stycznia, a nie wcześniej. A chcę to zrobić wcześniej, żeby już po prostu te nawyki weszły w krew i żeby już to zostało na dłużej. Także taki jest plan. Mam nadzieję, że realizacja będzie do zrobienia. Będę z tym walczyć. Ten maluch już panikuje, <laughs> ponieważ wie, że rodzice ją zostawiają. A dlaczego? Bo walizki są <laughs> wyciągnięte. Jedyne, co wczoraj spakowałam, to sportowe rzeczy, nowe buty do biegania, właśnie ciepłe szalik i czapkę na spacery i kapelusz, ponieważ chcę zrobić stylówkę z kapeluszem, sobie porobić zdjęcia. Tutaj mamy kulę do <laughs> kąpieli i też świecę, żeby sobie umilić wieczory. No i co? Czas zapakować po prostu zwykłe ubrania. Czekałam, aż tutaj ogarnę tą szafę, żeby wiedzieć, co ze sobą zabrać. No i chcę wziąć jakieś rzeczy, żeby stworzyć stylówki. Może ponagrywam jakieś outfity, więc teraz muszę pokminić, co ze sobą <laughs> wziąć. Ilość walizek może nie sugeruje dobrze, że będziemy tutaj tylko tydzień, ale teściowie polecieli do Hiszpanii i my tutaj przez tydzień pilnujemy w sumie nie domu, tylko bardziej zajmujemy się psami. Naszymi psami zajmują się moi rodzice, a my tutaj trzema pieskami. Tak zamieniliśmy psy na ten tydzień. Zabraliśmy trzy duże walizki pełne ciuchów, ale ja mam usprawiedliwienie, że połowa z nich jest do rolek. Coś, czego zapomnieliśmy z domu, a to jest taki dosyć essential, <laughs> czyli nasze poduszki. Słuchajcie, nie mogliśmy wczoraj spać, nie dość, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do psów w łóżku, a tutaj niestety są przyzwyczajone i w innym wypadku piszczą czy pod drzwiami, czy na schodach, czy szczekają, nawet domagają się, więc już przeżyjemy ten tydzień, ale psy śpiące na kołdrze, która była za mała, plus właśnie brak naszych poduszek, więc pojechaliśmy od razu po to, żeby je wziąć. Także mam tutaj nasze poduszki, wzięliśmy od razu właśnie naszą dużą kołdrę, dlatego też od razu zmienię pościel, ponieważ później mi się nie będzie chciało. Tym bardziej, że dzisiaj będziemy długo siedzieć, ponieważ dzisiaj są kwalifikacje do sprintu, jeśli chodzi o formułę, <laughs> dlatego też będziemy oglądać po nocy. Ktoś nie potrafi robić urodzinowych prezentów w urodziny <laughs> dawać.
Oj, jutro jest formuła, więc idealnie masz co robić.
<laughs> Dlatego też mój dzisiejszy dzień wygląda tak. I składamy, słuchajcie, bolid. Jaki?
McLarena z 2022 roku.
McLarena oczywiście. To będzie taki większy model niż to, co wcześniej robiliśmy i to, co jest pod telewizorem.
Znaczy też będzie pod telewizorem, tak? Później z Red Bullem.
Zobaczymy, czy się zmieści.
Zobaczymy, czy się zmieści, zobaczymy, czy to jest coś fajnego, ponieważ tutaj mamy bez znaczka Lego, tylko from AliExpress. Więc zobaczymy, czy wszystkie części będą, jak się będzie składać. No ale tak, mam podzielone mniej więcej na pudełka. Włączyłam sobie minutnik i zobaczymy, ile czasu się zejdzie, ale nie wróżę, żebym zrobiła to szybko. Najgorsze jest to, że ja jestem taką osobą, która jak coś zacznie, to musi skończyć i nieważne, jakie są <laughs> obowiązki, ja się zajmuję tym, co robię. Więc tak, filmu nie zobaczycie w tym tygodniu. <laughs>
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Prawie 4 godziny później, ponieważ bez 15 minut ja jestem na części 89 chyba, jak dobrze to pamiętałam, z 380, więc jeszcze trochę czasu zajmie, ale faktycznie ta ostatnia część już idzie dużo szybciej, więc może nie drugie tyle, ale w sumie, wiecie, 2 razy więcej czasu jeszcze niż to, co dzisiaj zrobiłam. I jeszcze jakieś 8 godzin i <laughs> będzie suszone, miejmy nadzieję. No na pewno będę chciała to zrobić, zanim wrócimy do domu. Teraz czas na chwilę relaksu. Mam tutaj kulę do kąpieli z Lusha, które kupiliśmy <laughs> na ten przyjazd specjalnie. Korzystamy tutaj z wanny, której nie mamy na co dzień. I teraz czas wybrać, co ja tutaj do wanny wrzucę, ponieważ już jest woda pełna, wanna <laughs> pełna wody. Potrzeba tylko kuli. Co prawda już ze świątecznej kolekcji w kształcie renifera jest po prostu ta bomba przesłodka, ale bardzo pasował nam właśnie jej zapach, czyli jest taki trochę waniliowy, trochę w stronę cynamonu, ale bardzo delikatnie. Właśnie szukaliśmy czegoś takiego, więc wrzucam.
Down second half. 2 minutes in, Ireland comes down the pitch. So it's picture of everyone looking for some space, and then you were really steady out there. Well, he has it right now.
Z pełną pewnością siebie powiedziałam Wam, że zaczynam challenge w czwartek, wtedy co opowiadałam <laughs> Wam, jak to ma wyglądać te najbliższe 75 dni, ale faktycznie zaczynam go dzisiaj, ponieważ tak chciałam to wycyrklować, żeby skończył się challenge idealnie w Sylwestra, więc musiałam zacząć go dzisiaj. I już zaczęliśmy dzień od treningu.
Głównie to było gadanie, ale no, trening zrobiony <laughs> pełny. No i wracamy na dobre tory, jeśli chodzi o treningi siłowe. Zainstalowałam sobie aplikację, która nosi nazwę Habit i tutaj można swoje właśnie takie postanowienia wrzucić. Chyba do 5 jest w tej podstawowej wersji, ja akurat 5 założeń miałam, jeśli chodzi o ten challenge. I już mam zaznaczony workout. Workout się normalnie, wiecie, zgrywa razem z tą apką zdrowie na Apple'u, więc mam tutaj napisane, że ćwiczyłam dzisiaj godzinę i 42 minuty. Publikacja na Insta jest, no bo wrzuciłam info właśnie o tym challenge'u i już mogę sobie odznaczyć hiszpański, bo hiszpańskiego się właśnie przed chwilą uczyłam. Zrobiłam tą pracę domową od mojej nauczycielki i zostało mi jeść zdrowo <laughs> dzisiaj i przeczytać książkę. Co prawda czytałam trochę, nie wiem czy 10% równo, ale wczoraj czytałam już po północy, prawie do pierwszej i nie wiem, czy przeczytałam 10% w tym czasie, bo ogólnie przeczytałam sporo, ale dzisiaj sobie zrobię jeszcze tak na świeżo te 10%, ponieważ tyle mi chyba zostało, żeby przeczytać książkę do końca i chcę to zrobić. Co chcesz? Co byś chciała? <laughs>
Byłem taka nieśmiała, a teraz troszeczkę mi się pozmieniało.
Byś chciała do? <laughs>
Wybrałam się dzisiaj na spacer do galerii, a to dlatego, że chciałam kupić podkład z PS, który Wam pokazałam. Chciałam zobaczyć przede wszystkim kolory na żywo, ponieważ online zdecydowanie można kupić taniej, ale była ta promocja na drugi produkt minus 80, więc stwierdziłam, że wezmę do testów także stick do konturowania. Więc tak, nagram rolkę z testu tego podkładu, ponieważ dawno nie było żadnej rolki beauty, a też chciałabym, żeby się przeplatały z tymi treściami modowymi. Przy okazji też odebrałam zdjęcie z analoga z wakacji, więc obejrzę już sobie tak na żywo, ponieważ dostałam już wcześniej skany na maila, więc <laughs> wiem, jak wyglądają te zdjęcia i wiem, że niestety 4 totalnie nie wyszły. Akurat zdjęcia na plaży, które robiliśmy w parze i zrobiliśmy też wiki, no ale <laughs> nic, czasami tak bywa.
Mam wrażenie, że w każdym z ostatnich dni miałam takie elementy self-care typowo i ogólnie mniej pracowałam, a bardziej skupiłam się na odpoczynku, wiecie, te wszystkie spacery, kąpiele, czytanie książek, wysiadywanie przy kominku, oglądanie filmów i składanie klocków, nie Lego. <laughs> Więc ogólnie jestem wypoczęta, ale dzisiejszy dzień self-care jest jeszcze na wyższym poziomie, ponieważ dostałam zaproszenie do salonu Perfect Skin Clinic w Wołominie i dzisiaj po prostu self-care na wyższym poziomie, ponieważ zrobimy zabieg na ciało i coś jeszcze, ale to oczywiście zaraz zobaczycie.
Czas się przebrać wdzianko do endermologii. To jest taki wielorazowego użytku kombinezon, można powiedzieć, który zakłada się przed zabiegiem. I dodatkowo dostałam taki woreczek, żeby go spakować po prostu na kolejne zabiegi. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest taka duża, przestronna łazienka do przebrania się. Można sobie zawiesić rzeczy, można wziąć prysznic, jeśli przychodzicie na taki zabieg po pracy, chcecie się odświeżyć przed, to jest taka możliwość, więc tutaj wszystko jest przemyślane. I tak prezentuje się całość. Tutaj, słuchajcie, są takie rajstopki. <laughs> Trochę dla mnie za małe na długość, ale nie szkodzi. Tutaj pod spodem może być normalnie biustonosz. Ja mam akurat taki cieniutki top, więc on nie będzie przeszkadzał.
Endermologia jest dosyć popularnym zabiegiem i ja bardzo często widziałam właśnie na stories u różnych znajomych, ale w sumie nigdy nie skorzystałam z tego zabiegu i nawet nie wiedziałam dokładnie, co to jest, więc nakreślę dla osób, które też nie wiedzą. Jest to masaż pod ciśnieniem, który sprawia, że tkanka tłuszczowa się rozbija i dzięki temu też pozbywamy się celulitu, dlatego też ten zabieg jest popularny wśród kobiet. Ujędnia skórę, napina, pobudza także krążenie, przepływ limfy i w przypadku takich regularnych zabiegów to możemy się pozbyć centymetrów z obwodów, więc fajna sprawa. Oprócz tego zrobiłyśmy także zabieg Mega Shape Pro i tutaj także mamy właśnie takie właściwości ujędniające skórę, ale także przy tym spalamy tkankę tłuszczową i budujemy mięśnie. Tutaj tak naprawdę daje to efekt mocniejszego treningu. Następnie przeszłyśmy do twarzy i tutaj miałam wykonane pełne oczyszczanie wodorowe, które zarówno ma etapy oczyszczenia skóry z martwego naskórka, także porów zanieczyszczeń, toksyn czy wolnych rodników, później wprowadzanie do skóry substancji odżywczych nawilżających i faktycznie po tym zabiegu od razu mamy na skórze taki niesamowity glow i jeszcze światłoterapia, która przyspiesza regenerację skóry.
I powiem szczerze, że teraz jak nagrywam to nieco ponad tygodniu od tej wizyty, to mam wrażenie, że naprawdę moja skóra nigdy nie wyglądała tak dobrze i nigdy nie miałam tak oczyszczonej skóry na nosie. No po prostu jest jaśniutki, piękny, wolny od zaskórników. Skorzystałam na tej wizycie jeszcze dodatkowo, ponieważ powiększyłam usta u osoby, do której mam stuprocentowe zaufanie, ponieważ już robiłam to kilkukrotnie u Izy.
Akurat się fartnęło, że dostałam w piątek info, że paszport jest do odebrania i sobie akurat dzisiaj przy okazji odebrałam. Ledwo co w ogóle, tuż przed zamknięciem, już nie było numerków, ale jakoś uprosiłam. A wiadomo, jak w urzędach sytuacja wygląda.
A po pracy czas na ucztę i to, co lubię najbardziej, czyli sushi. Tutaj ciastka z łososiem, a tu jest rolka z krewetką w tempurze ze spicy mają. I właśnie jak czekałam na to zamówienie, to napisała do mnie znajoma, pozdrawiam Cię Agnieszka, <laughs> jeśli to oglądasz, i zapytała, czy mam wolne popołudnie, czy jestem chętna na spontaniczne spotkanie na kawkę i pogaduchę. I oczywiście się zgodziłam, ponieważ nie widziałyśmy się, okazało się, że chyba 5 albo 6 lat, więc jakby od razu się zgodziłam. I co? Przyjechałam wcześniej nieco niż ona, więc zdążyłam zrobić <laughs> mały shopping świąteczny, z czego się cieszyłam, ponieważ dorwałam piękne ściereczki kuchenne i także serwetki w Primarku, także polecam. Posiedziałyśmy kilka godzin przy kawce i herbatce i jako że wróciłam późno do domu, jak widzicie, ale challenge to challenge, to zasiadłam do szybkiej edycji rolki i udało mi się wrzucić ją w miarę o sensownej godzinie.
Właśnie się wyszykowałam, gotowa na zdjęcia. Idziemy jakby tuż przed zmrokiem tak naprawdę, bo zachód słońca jest za jakieś pół godziny i ostatnio też tak 2 dni temu byliśmy na zdjęciach, też tak nieco za późno, ale wtedy było słońce i był ładny zachód, a dzisiaj nie ma światła ogólnie, więc raczej taki ponury look będzie, ale ja jestem beżowo-brązowa, więc wydaje mi się, że i tak rozjaśnię to zdjęcie. Fajna stylówka mi wyszła i cały czas przekonuję się do kapeluszy. To jest kapelusz, który kupiłam w zeszłym roku, właśnie nie wiem czy na Wyprze, czy pod koniec sezonu ogólnie, który, wiecie, mało kosztował. Chciałam tak na test przetestować, tym bardziej, że nawet nie wiem, czy takie typowe wełniane kapelusze są dla mnie, czy nie będą mnie gryzły, ale właśnie chciałam kupić coś taniego, żeby zobaczyć na początek, czy mi będzie to pasować. W sensie jakby pasuje mi i jakby lubię kapelusze słomiane, ale czy to jest coś, co ja będę nosić, ponieważ podobają mi się stylówki właśnie z kapeluszami, ale pytanie, czy one są praktyczne. Jakby słomiany kapelusz ma funkcję, wiecie, odsłaniania, zasłaniania się od słońca, co jest dla mnie kluczowe, ponieważ ja mam bardzo wrażliwe oczy i jednak zawsze też chronię twarz od opalania się. A jeśli chodzi o jesień, no to to już jest taki dodatek typowo, wiecie, <laughs> wizualny, więc zobaczymy. No i testujemy ogólnie nasz nowy nabytek, czyli aparat z Fuji. Wybraliśmy ten model X106 albo... Tak 6 mówią zawsze, tak, bo jeszcze jest ta wersja V, czy tam 5, która była wcześniej, ale...
Nie no, wtedy to właśnie ludzie mówili V, a teraz jak już jest 6, to jest albo mieszane. No i dzisiaj obejrzeliśmy dużo filmików, jeśli chodzi o najlepsze ustawienia, właśnie takie imitacje filmów jak z analoga. No i dlatego też raczej już nie będziemy korzystać z tego starego analoga, który właśnie podczas zdjęć w Egipcie nie wywołał, nie zrobił, nie wyszły 4 zdjęcia. Sunia! 4 zdjęcia nie wyszły, które zrobiliśmy w Egipcie na plaży. Nad czym ubolewam, jakby to nie jest koniec świata, ale wiecie, zawsze jakiś fajny moment może być nieuwieczniony. No i faktycznie klisze w tym momencie są ekstremalnie drogie, ponieważ płaciłam chyba 50 zł za kliszę, 36 zdjęć co prawda, kupując w trójpaku, ale później płacimy jeszcze i za wywołanie, i za zdjęcia, zazwyczaj w jednym miejscu te ceny są nieco wyższe niż w przypadku takich jak masowo wywołujemy zdjęcia, co ja robię online, więc to wydaje się lepsza opcja, tym bardziej, że wiecie, zawsze każde zdjęcie można powtórzyć, wybrać to najlepsze i takie wywołać. Mamy kontrolę nad tym, co robimy, możemy właśnie ustawić różne filmy, a nie, że musi być cała jakby klisza w jednym konkretnym kolorze, jeśli zależy nam na jakichś fajnych ustawieniach. No i póki co, po pierwszym zdjęciach, tutaj wstawię Wam zdjęcia, jakie zrobiliśmy, to zrobiliśmy na takim gotowym filmie, które są do wyboru. Dzisiaj zapisałam właśnie jakieś różne inne opcje, głównie jakby na bazie Kodaka, Kodak Gold i jakieś tam różne jego wersje, więc zobaczymy, jak dzisiaj te zdjęcia wyjdą, ile faktycznie światła jeszcze <laughs> zdążymy złapać, ale właśnie w najbliższym czasie będziemy testować. Jakby po to kupiliśmy też ten aparat, ze względu na to, że on jest leciutki. Mamy oczywiście do niego smyczkę, ale jeszcze jej nie przyczepiłam, że będzie fajny na wyjazd, będzie wygodnie go używać i po prostu będziemy mieć dużo ładnych zdjęć. Tak?
Tak.
Wybieramy się.
Tak, bo i chłop marudził tyle czasu, że ten aparat, co mamy, jest za ciężki, że w końcu kupiliśmy nowy.
Tak, bo jakby zaczęło się od tego, że wiecie, mieliśmy różne obiektywy stałe, których używałam do nagrywania. Wymieniłam na jeden zmienny, żeby było wygodnie właśnie jednak zoomować i robić różne zdjęcia, tylko ten obiektyw jest gigantyczny, jest bardzo ciężki, więc dlatego też zamianka na to. Co mnie ostatecznie przekonała, to rolka Kai, która wstawiła na Instagramie. Nie wiem, czy w sumie uda mi się ją zgarnąć tutaj, żeby wam wstawić, czy nie, albo podlinkuję wam na dole w opisie zdjęcia ze Stanów, które były przepiękne i już wtedy musiałam go mieć.
Jak chłop jej, tak, jak jej chłop tłumaczył od dawna, że ten aparat jest fajny i ludzie używają właśnie do takich podróży i fajnie w ogóle robi zdjęcia, jest super.
Jakby wiedziałam, że to nie jest nam potrzebne, że to jest po prostu bajer, który możemy mieć. Jakby to był argument. To nie jest tak, że...
To dopiero jak Kaja wstawiła, to Kaja lepiej się zna. To nie no super, Kaja to w ogóle jest cudowna.
<laughs> Ale to nie chodzi o to, chodzi o to, że po prostu jakby to nie było nam potrzebne, nie?
Znaczy ogólnie kochamy Kaję, tak.
Mamy już dużo aparatów, kupiliśmy ostatnio kamerkę do nagrywania i wiecie, jakby ten sprzęt cały czas dochodzi, jest go coraz więcej.
Mam nadzieję, że docenicie.
Ale mam nadzieję, że teraz po prostu chłop będzie miał większą motywację, żeby robić mi zdjęcia i będzie więcej postów na Instagramie.
Który bardziej pójdzie.